Cześć moi drodzy, witajcie w kolejnym odcinku z serii Hearthstone. Tym razem chciałem się z wami podzielić talią, która wzbudziła moje zainteresowanie, bo jest czymś troszeczkę nietypowym w mecie, która pomimo wejścia Czarnej Góry tak naprawdę jest dość ustalona i powiedzmy dość zatwardziała, że tak się wyrażę. Raczej możemy się spodziewać w większości pojedynków, które rozgrywamy, tego co znajduje się w taliach przeciwników i w zasadzie jakimi taliami oni dokładnie grają. W związku z tym chciałem pokazać Wam talię dla druida, która jest troszeczkę inna. Tutaj jest ta standardowa, prawda, gdzie gramy oczywiście combo, Force of Nature, Savage Roar. Mamy masę <clears throat> tych stronników, powiedzmy bardziej początkowych, jak Shade of Naxxramas czy Piloted Shredder, w moim przypadku jeszcze Azure Drake na przykład. I na tym się opieramy, natomiast tym razem mam coś troszeczkę innego. Jest to Taunt Druid. E, powiedzmy, że koncept początkowy jest pi razy drzwi taki sam. Mamy oczywiście dwa razy Innervate, dwa razy Wild Growth, dwa razy Wrath, dwa razy Swipe. Tutaj jeżeli chodzi o e, nasze środki przyspieszające grę i removale, to jest bardzo podobnie. Mamy dwa razy Zombie Chow, żeby wzmocnić początkową fazę gry, jako że oprócz tego tak naprawdę nie mamy za dużo tanich stronników. Mamy oczywiście Big Game Huntera, który w niektórych pojedynkach może być użyty jako po prostu drop za trzy, e, chociażby przeciwko Zoo, bo które powróciło w związku z Imp Gang Bossem. E, oprócz tego mamy oczywiście dwóch keeperów, mamy Kezan Mystic w przypadku gdybyśmy wpadli na maga albo łowcę, co oczywiście jest bardzo prawdopodobne, a potem tak naprawdę zaczyna się już cała zabawa i to o co chodzi z tym deckiem. Przede wszystkim mamy dużą ilość tauntów, e, przez co blokujemy tak naprawdę agresję przeciwnika, nawet jeżeli jeden z nich e, dostanie Black Knighta, to i tak mamy kilka innych, którymi możemy to zastąpić. Pierwszym z naszych tauntów jest Sen'jin Shieldmasta, oczywiście razy dwa. E, nie jest to najmocniejszy taunt w grze, natomiast za cztery many mamy trzy pięć, e, co na przykład straduje z pierwszą częścią Piloted Shreddera lub zatrzyma dwóch jakichś mniejszych stronników, a to już jest bardzo dobra rzecz. Mamy jednego Antique Healbota, oczywiście przeważnie na pojedynki bardziej, z bardziej agresywnymi taliami, jak chociażby Face Hunter. To umożliwia nam uzyskanie trochę więcej zasięgu, że tak powiem, wytrzymanie w grze dłużej. No i jest szansa wykorzystania tego, że tak powiem, później. Mamy dwa razy Druid of the Claw. Oczywiście jest możliwość zagrania go w trybie szarży, jeżeli mamy postawione dwa czy trzy inne taunty i chcemy po prostu zacząć zadawać obrażenia, bo nie gramy combo, więc musimy w jakiś sposób te obrażenia przemycić, że tak się wyrażę. Mamy Loatheba, który Oprócz tego, że blokuje kluczowe momenty w grze przeciwnika, jak chociażby konsekracja, swipe, combo u druida, ewentualnie fireball dla maga. Myślę, że sami wiecie, jak Loatheb się sprawdza tak naprawdę. Poza tym jest to bardzo solidne ciało na stole, pięć pięć za pięć, więc jeżeli chodzi o statystyki, jest świetny. A to, że mamy dużo innych, mamy dużo tauntów, pozwala nam tak jakby ochronić tego Loatheba i w zasadzie mamy pięć pięć, którym jesteśmy w stanie nie dość, że tradeować, to jeszcze zadawać obrażenia w twarz naszego przeciwnika. Mamy oczywiście dwóch Sludge Belcherów. Statystyki takie same jak Sen'jin Shieldmasta, tylko że tutaj dodaje nam się jeszcze mały taunt jeden dwa, czyli efektywnego życia. Ten stronnik ma siedem. Bardzo fajna rzecz. Standardowa opcja, myślę, w każdej bardziej kontrolnej talii. W tej oczywiście nie mogło tego zabraknąć. Mamy nową kartę z Czarnej Góry, Emperor Thaurissan. Umożliwia nam szybsze zagranie niektórych kart, takich jak właśnie nasze taunty, czy też tańsze zagranie removali, pozwalające na zagranie jeszcze taunta w tej samej turze, szczególnie przy użyciu Innervate'a. Generalnie myślę, że jesteście już zaznajomieni z tą kartą, bo pojawia się we wszystkich nieco wolniejszych taliach. W Face Hunterze na przykład go nie znajdziecie, natomiast w normalnym druidzie, u paladyna, u wojownika, wszędzie ta karta będzie się pojawiać. Kolejnym tauntem naszym jest Sunwalker. Karta niedoceniana przez wielu graczy, natomiast myślę, że jeżeli akurat nie gramy na klasę, która ma możliwość zadania jednego punktu obrażeń <clears throat> przez swoją umiejętność bohatera, jak chociażby mag czy druid, to tym bardziej wzrasta nam wartość boskiej tarczy na tym stronniku. Nawet jeżeli ta boska tarcza zostanie zbita, to to są dwa punkty many, których nasz przeciwnik w tej turze już nie wykorzysta na nic innego, więc też pozwala nam to spowolnić tempo wroga i w ten sposób <clears throat> uzyskać kontrolę nad stołem, bo tak naprawdę to jest to, do czego dążymy. Chcemy mieć kontrolę nad stołem poprzez dużych stronników, same taunty, chcemy dostawać jak najmniej obrażeń przy użyciu naszych removali, silence'ów i tym podobnych środków doprowadzić do tego, że będziemy w stanie opanować sytuację na stole, niezależnie od tego, co nasz przeciwnik zagra, pozbyć się tego i zacząć walić go w ryja i tym sposobem doprowadzić do zwycięstwa. W tym pomoże nam też oczywiście Sylvanas, która jest jednym z najlepszych środków do kontroli stołu, jako że powiedzmy uniemożliwia niektóre zagrania przeciwnika, a czasem może się udać w bardzo ciekawy sposób ją wykorzystać i ukraść coś Co będzie miało kluczowy wpływ na grę tak naprawdę. Mamy oczywiście dwa razy Ancient of Lore, <clears throat> nasz główny sposób dobierania kart, oprócz e, sytuacyjnie Wild Growth czy Wrath. To jest e, ta karta, której używamy do dobierania kart. Zawsze jest też oczywiście opcja, żeby uleczyć e, któregoś ze stronników za pięć albo samego siebie za pięć. W przypadku pojedynków na Face Huntera może się tak zdarzyć, że to właśnie będziemy musieli zrobić, żeby utrzymać się przy życiu. Natomiast generalnie jedna z najmocniejszych kart w arsenale druida. Przedostatnią kartą jest Ancient of War, czyli nasz największy taunt. pięć dziesięć za siedem many. Najlepszym wypadkiem jest to, kiedy mamy możliwość zagrania tego Ancient of War i postawienia zaraz za nim Kel'Thuzada. Jeżeli nie macie Kel'Thuzada z jakiegoś powodu, mimo że jako że jest to karta z Naxxramas jako nagroda, jest dostępna darmowo, bez, znaczy no darmowo jak darmowo. W każdym razie jest bardziej dostępna niż na przykład Cenarius, który może zastąpić Kel'Thuzada, bo spełnia mniej więcej podobną rolę, wzmacnia jeszcze naszą kontrolę nad stołem. Oczywiście lepszą opcją jest Kel'Thuzad. Mamy tak dużo tauntów, że jesteśmy w stanie postawić powiedzmy jednego czy dwa taunty, zagrać Kel'Thuzada, stradować te taunty i mieć je z powrotem. W tym momencie przeważnie nasz przeciwnik, jeżeli nie ma jakichś większych removali obszarowych, nie ma zbyt dużych szans tak naprawdę. Nawet przed chwilą wygrałem grę, w której po prostu w siódmej turze zagrałem Ancient of War przeciwko Zoo. On nie miał co z tym zrobić. W następnej turze zagrałem Kel'Thuzada. On się po prostu poddał, bo nie miał, nie miał co z tym zrobić. To jest bardzo dobre combo. Też Sunwalker wtedy wraca do życia z boską tarczą, więc kolejna fajna rzecz. Sylvanas wraca do życia, też kolejna rzecz, którą można w jakiś sposób wykorzystać. Generalnie <clears throat> jest to dużo wolniejsza talia i dużo bardziej kontrolna talia niż standardowy druid, który w zasadzie jest talią midrange'ową. Natomiast myślę, że w obecnej mecie może sprawdzać się dużo lepiej, jako że mamy do czynienia z wieloma agresywnymi taliami, a to poprzez taunty i poprzez leczenie i dość tanie removale, których co prawda nie mamy tak dużo, ale zawsze jest w stanie sobie, sobie z tym poradzić. W tej chwili jestem na randze piątej, jak zaraz będziecie mogli zobaczyć. Jeżeli chodzi o tą talię, trafiłem na chyba trzech druidów, Łotra i dwóch czarnoksiężników. Jak na razie talia sprawuje się bardzo dobrze. Przegrałem przeciwko jednemu druidowi, który miał po prostu zbyt, zbyt mocny początek, nie byłem w stanie sobie z tym poradzić.
I przegrałem przeciwko czarnoksiężnikowi z Zoo, który też miał po prostu zbyt mocny początek, a ja miałem e, słaby mulligan, doszły mi e, dwie karty za siedem, jedna za sześć, a z taką ręką nie jesteśmy w stanie nic zrobić. Natomiast to są skrajne przypadki we wszystkich pozostałych sytuacjach, kiedy miałem chociaż coś za trzy albo za cztery do zagrania, e, już wyglądało to znacznie lepiej. To by było na tyle, jeżeli chodzi o omówienie talii. W drugiej części pokażę Wam oczywiście przykładowe filmy. Mam nadzieję, że taka talia się Wam spodoba. No i jeżeli trafiacie na dużą ilość łowców na ladderze, dużą ilość magów, możecie sami, go, <clears throat> sami tą talię wypróbować i może e, też przyniesie Wam oczekiwane rezultaty, że tak powiem, bo takie jest właśnie założenie. Także dziękuję Wam serdecznie za oglądanie i zapraszam do drugiej części w kolejnym filmie. Powodzenia w Waszych grach i do zobaczenia następnym razem. Cześć!